Wakacyjne wędrówki z Biblioteką 2024 to cykl zajęć, jakie wystartowały w poniedziałek 29 lipca w Miejsko-Gminnej Bibliotece Publicznej imienia Leona Korusiewicza w Siewierzu.
Przez 2 tygodnie będą się odbywać zajęcia wakacyjne przez 2 godziny od 12 do 14 i będziemy odbywać wakacyjne podróże przez lasy, morza, jeziora i Mazury. Dzieci będą wykonywać różne prace plastyczne z bardzo różnorodnych materiałów. Dzisiaj wykonywali pracę z takich patyczków i to były takie morskie krajobrazy.
Skąd pomysł na takie podróże w wakacje?
No myślę, że wszyscy lubimy podróżować, są wakacje, a ktoś był w górach, ktoś był na Mazurach, ktoś był nad morzem i sobie będziemy tak wspominać i coś działać plastycznie.
I jaką frekwencją cieszą się te zajęcia?
No dzisiaj przyszło 20 dzieci, więc myślę, że całkiem sporą, że będzie to tak fajnie trwało.
Wakacje w bibliotece to również spotkania z ciekawymi ludźmi. Na pierwsze spotkanie przybył Marek Pietrzykowski, podróżnik, który oczarował dzieci swoimi opowieściami.
Z biblioteką jestem zaprzyjaźniony. Tutaj kiedyś miałem wieczór autorski. Pokazywałem tuż po wydaniu moją książkę Samo życie już. Doceniam pracę pań w bibliotece i to cała, cała frajda z mojej strony, że mogłem wesprzeć wakacje dla dzieci w bibliotece. To ważne, żeby dzieci od najmłodszych, najmłodszych lat nasiąknęły chęcią podróży, chęcią ciekawego życia. To trzeba w którymś momencie zaszczepić i w jakiś sposób kontynuować. A ja te podróże po świecie dokładnie w ten sam sposób zaczynałem, czyli od biblioteki. I dlatego z wielką przyjemnością miałem okazję się spotkać z dziećmi. Pokazałem slajdy czy filmy z moich morskich podróży, z różnych rejsów na pokładzie jachtu Sarmata II i Hadar, jacht klubu Marynarki Wojennej, którego jestem członkiem.
Zajęcia prowadzone są w ramach ogólnopolskiej kampanii Zachowaj Trzeźwy Umysł, której tegorocznym hasłem przewodnim jest hasło „Bliżej siebie i innych, z dala od używek”. Jak wyglądają wakacje w pozostałych filiach biblioteki?
Wszystkie placówki organizują zajęcia. W filii bibliotecznej w Żelisławicach i w Brudzowicach te zajęcia się już skończyły i cieszyły się dużą popularnością. Trwają jeszcze zajęcia w filii bibliotecznej w Wojkowicach Kościelnych i zaczęliśmy tu w Siewierzu.
Zajęcia w centrali potrwają do 9 sierpnia.